Witajcie w następnej ale degustacji, tym razem browar Nepomucen, Nepo Brewing i siedmiomilowe buty. Seven Mile Boots e, z chmielami Cryo Pop, Citra i mieszanką Pink Boots. E, Imperial N E I P A. Ale tylko siedem procent. No jaka to imperialna I P A? Nawet nie podwójna. No siedem procent. Co prawda B L G jest dziewiętnaście, ale no nie imperialna. Nie imperialna. Siedmiomilowe buty mogą ponieść nas e, aż na koniec świata. W taką podróż nie warto jednak wyruszać bez odpowiednich zapasów. Składniki: woda, słód jęczmienny, słód pszeniczny, płatki owsiane, płatki pszenne, słód owsiany, chmiel i drożdże. Piwo jest jasne, niefiltrowane, pasteryzowane. Ok. Półlitrowa puszeczka kupiona w Lidlu. Ładny taki pomarańczowy kolor. <clears throat> Normalnie wygląda jak soczek. Piana drobnopęcherzykowa. E, nieduża co prawda. E, tu już opadła. Tu już opadła, została właśnie taka ładna pianka na szkle. E, ale piana ogólnie mi się podobała. Dobrze? Okej. Widzicie, zamglone bardzo to piwo. Bardzo soczkowo wygląda. Aromat jest przyjemny. E, taka mieszanka owoców egzotycznych e, z dodatkiem cytrusów. Bardzo fajna sałatka owocowa. Bardzo przyjemnie, soczyście. Ale nie można powiedzieć, żeby jakieś e, owoce się tu bardzo wyróżniały. Tak ogólnie mówiąc. Okej. Przejdźmy do smaku. Wasze zdrowie. Pierwsze wrażenie, <clears throat> taka lekka słodkość, a, ale dosyć szybko przychodzi goryczka. E, jak na siedem procent? Ciało jest umiarkowanie lekkie. Jak na siedem procent. E, czuć e, wpływ różnych e, słodów tutaj. E, fajna tekstura. Ogólnie e, wrażenie jest takie Przyjemnej soczystości. W smaku oprócz tych owoców egzotycznych i takich cytrusów ogólnie wyróżnia się chyba pomarańcza. Jej chyba jest tu najwięcej. E, bardzo przyjemne piwo. Fajnie się to pije. Jak wspomniałem, jest goryczka. Ona jest taka zestowo-grejpfrutowa. Dosyć krótka. Przyjemna. E, ogólnie bardzo dobrze. Alkohol jest ładnie ukryty, jak na siedem procent. No. Ogólnie pije się jak soczek praktycznie. E, przyjemne. Sprawia wrażenie lżejszego niż jest. No i niestety nie ma takiego, takiego imperialnego wydźwięku. Zdecydowanie. No ja to odnoszę w większości do alkoholu. No siedem procent zdecydowanie nie jest imperialne. To taka poprawna I P A siedem procent, prawda? Może taka lekko mocniejsza, ale nie dużo. No, sześć siedem procent to, to jest I P A. Tak powinno być, tak? Koło ośmiu może double być. No zależy od słodu, nie? No ale imperialna siedem procent. Tak słabiutko, nie? Ale trzeba powiedzieć, że piwo jest niesamowicie pijalne. E, naprawdę soczyste, przyjemne. Jest ta słodycz na początku, ona jest trochę troszeczkę landrynkowa ta słodycz, ale później jak już, a dosyć szybko wchodzi goryczka, gdzieś ta słodycz ucieka i piwo staje się prawie że e, wytrawne. Prawie że. Może półwytrawne, tak? I jest przyjemnie. E, gładko wchodzi. Sporo smaku, chociaż, tak jak powiedziałem, no, nie można za dużo tam wyodrębnić, oprócz tych pomarańczy. E, przynajmniej mnie się rzuciły pomarańcze tutaj e, bardzo. Może wy macie inne, e, o, że tak powiem, wrażenia e, po piciu tego piwa. E, proszę bardzo, napiszcie w komentarzu, co wy o nim myślicie. Jak dla mnie jest bardzo dobre, ale <laughs> no, nie nazwałbym go imperialnym, po prostu. Mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podobała. Jak podoba mi się to piwo, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, także będziecie na bieżąco. No przez to nie opuścicie żadnej nowej ale degustacji. Przekażcie ten film swoim znajomym. No i jeśli chcielibyście wysłać mi <clears throat> wirtualną kawę, no to bardzo by pomogło to mojemu kanałowi. Link jest w opisie. Wasze zdrowie!